Widzowie, dzisiaj straszny pociąg nas goni i tu są takie domy do schronienia się i możemy chodzić na tych domach i wokół domów, więc znajdźmy jakąś drabinę. A on niszczy te domy, widzowie, więc w środku się na pewno nie da przeżyć. Tu są też takie deski, by nam ułatwiały chodzenie i skakanie. Tu doskoczymy? Tak, damy radę. Tu szczerze nie jest tak potrzebna ta deska, widzowie, bo tu można przeskoczyć sobie normalnie. Hop. I już jesteśmy. Gdzie jest ten pociąg? Znajdziemy go i zobaczymy, czy ma w ogóle jakiś jumpscare, czy po prostu zginiemy. Idziemy. Pociąg! Nie ma żadnego. O, dom. A tu są kolorowe podłogi. Znajdziemy nasz kolor. Tu jest niebieski, tu zielony, tu fioletowy, tu... To jest... Tak, fioletowy też. Tu taki jasny niebieski, tu czarny. Znowu mnie odrzucił. O, na dach. Idealnie. O, wolę być tak ustawiony, bo widzę więcej. Gdzie on może być? O, piramida. Widzę go. Tam jest. Na tamtą stronę. Pokażę wam, widzowie. I subskrybujcie ten cały kanał. Tata i syn grają w gry. O, tu jest ten pociąg. Ej. Tu w ciach. Tu mamy ławeczki na odpoczynek. Gdybyśmy się zmęczyli podczas uciekania przed nim. Otor przeszkód, widzowie. Tu skaczemy. Hop. Tutaj. Tutaj. Na piramidę. Hop i wyskoczymy poza mapę. Nie da się chyba. A my byśmy mogli zhakować tą grę i wskoczyć poza mapę i uciec sobie. Tu mamy 4 piramidy, widzowie. Tu mamy jakiś murek. Nie, schody. Nie, on niszczy te rzeczy. <coughs> On to wszystko niszczy, te piramidy. <coughs> Idziemy do niego. Czy zniszczy to? A tą wielką piramidę czy zniszczy, pytanie.
Da radę? Nie, zniszczył nam! Ej, możemy tak uciec. No i uciekliśmy tak naprawdę. Więc to jest nawet łatwe. A widzowie, ja gram w to na telefonie i w ogóle na telefonie on ma jumpscare. Nie odrzuca, tylko ma jumpscare. Na telefonie. Więc możecie sobie zainstalować Robloxa. I Roblox nic nie kosztuje. O 5 piramid. Jak ten pociąg działa? Jak można go zniszczyć w jakiś sposób? Czy tylko mamy uciekać po tych domach? Szukamy naszego domu. Nasz dom se i było nieopłacalne teraz wchodzić na dom. Nasz dom to będzie ten ostatni. Jaki kolor? A, nie. W złą stronę. Tutaj miałem fioletowy. Sprawdzę wszystkie kąty, widzowie, bo najlepiej na kątach. Mi chodziło. Pierw biegłem, chciałem biec tam, potem tu, potem tu i tak. I zobaczymy, gdzie jest nasz dom, gdzie możemy zamieszkać. Jaki teraz będzie dobry. Tu jest taki kremowy i jeszcze jedno miejsce. Tak, o, dobrze to wykorzystaliśmy. Albo i z drugiej strony. Albo tu bym zamieszkał. Nie, bo nie. Nie, widzowie, bo zapomnę i źle będzie. To jest... Nie. Będziemy, widzowie, mieszkać koło rogu. Czyli albo tutaj, albo tutaj, w innych rogach nie będę już szukał, bo to by było za długo. W tym mogę mieszkać. Albo ten domek z drabiną tutaj będzie mój, ten, ten i ten. Czyli tak naprawdę mamy więcej niż jeden dom, widzowie. Tu mamy pomarańczowy kolor, tu mamy zielony. A co to jest? Aha, to jest ta zjeżdżalnia jakby. Tu mamy niebieski. A sprawdzimy kolory.
Nie można tak sobie wskoczyć na domek. Widzowie, chyba że możemy zrobić tak, że będziemy mieli te tamte cztery domy, albo te z rogu, albo też możemy zrobić tak, że tu jak wybierzemy sobie na przykład jakiś kolor i wszystkie domki z tym kolorem będą tak jakby nasze. W sensie każdy tam będzie wchodzić, więc to nie ma różnicy, ale tak jakby no nasze, tak, że będziemy sobie tam siedzieć więcej niż na dworze, gdzie ten pociąg straszny jest. Tu nie ma mostów. Patrzę, parkour, widzowie. I tu są jakieś mega kwadratowe domki. Jak w Minecrafcie. I tu sobie skaczemy. Tutaj. To jest naprawdę fajna gra. Co to za domek ten ostatni z drabiną? Byłem tu? Czy nie byłem? Tak, byłem. To jest ten fioletowy. Przeczekamy tu. O nie, tam pociąg jest. Gdzie ten pociąg pojechał? No nie będzie nas widzieć. Więc przeczekamy sobie w domku jakimś. Albo wejdę na dach. Nie, bo nas zauważy, ale on tam sobie tak skacze i nas też ten pociąg przyłapie, bo zniszczy nasz dom. Więc sobie przeczekam zaraz. Tylko idę do pociągu i tam, gdzie ten pociąg nie wybije, to tam będę mieszkał. To to? Biegnę. Zielony kolor. Nie. A teraz, widzowie, jaki nam wylosuje? Zielony kolor. Ej, pociągu. Wybij mnie. Wow, jak daleko, widzowie. No. Jesteśmy na jakimś pojedynczym domu i to jakiś kremowy, a bardziej bym powiedział pomarańczowy, widzowie. Ostatnie losowanie robimy. Gdzie ten pociąg? O, tutaj. I to będzie niebieski? Nie, jakiś inny kolor. Podobny do niebieskiego.
Robimy teraz, widzowie, walkę z tym pociągiem. Idziemy po moście, po moście. Skrót. I kolejny skrót. Skrót. I tyle tu jest skrótów, że nie trzeba chodzić po tych mostach, więc one są tu niepotrzebne. Uciekamy. Pociąg nas goni, widzowie.